Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Smutna Marysia. Marysia była skrzatem dziewczynką i mieszkała razem z rodzicami przy piekarni.
Marysia była skrzatem dziewczynką, która mieszkała wraz z rodzicami przy piekarni, a byli oni prawdziwie dobrymi rodzicami. Zawsze kupowali Marysi wspaniałe prezenty na urodziny. Często urządzali urocze rodzinne wieczorki z ciasteczkami, cukierkami i lemoniadą. Kiedy padało, zawozili ją samochodem do szkoły, aby deszcz nie zepsuł jej starannego uczesania na pazia i nie zmoczył jej nowych trampek. Mamusia i tatuś Marysi poświęcali jej właściwie tyle uwagi, że mogliby nawet przypalić kolację albo zapomnieć pójść do pracy. Jednak Marysia nie była specjalnie szczęśliwa. W rzeczywistości rzadko była szczęśliwa. A tak naprawdę to nigdy nie była szczęśliwa. Zdarzało się jej, że zaczynała płakać zupełnie bez powodu. A kiedy już zaczęła, to zupełnie nie mogła przestać. Zatem płakała i płakała i nawet jej płacząca lalka nie mogła nic pomóc. Nie wiem dokładnie dlaczego, ale gdy małe dziecko płacze, to jakoś chwyta dorosłych za serca. Dorosły zrobi wtedy wszystko, by dziecko przestało płakać. I tak właśnie robili rodzice Marysi. Wysłali ją do szkoły chichotków. Pierwsza lekcja w szkole chichotków polegała na tym, że wszystkie dzieci zdejmowały buty i skarpety i kładły nogi na stole. A nauczyciel chodził po klasie i łaskotał je piórkiem w pięty. Dzieci, które się przez to zaśmiały, były zwolnione z dalszych zajęć i mogły pójść wcześniej do domu. Ale Marysia do nich nie należała. Na następnej lekcji, poświęconej czytaniu na głos, nauczyciel czytał dzieciom żarciki. Ale Marysia tylko pociągała nosem i musiała dobrze go wydmuchać przed kolejną lekcją, na której dzieci miał zabawiać najśmieszniejszy klaun świata. Niestety nie mógł.
Po drodze strasznie wystraszyły go psy. I jeszcze po dotarciu do szkoły cały się trząsł ze strachu. Kiedy opowiadał o tym, co go spotkało, Marysia zaczęła chichotać. I niewiele było trzeba czasu, aby wybuchła śmiechem. Z niewiadomego powodu mięśnie śmiechu i płaczu Marysia miała skrzyżowane. Zatem gdy się śmiała, to naprawdę płakała, a gdy płakała, to naprawdę się śmiała. O, skoro wszyscy dowiedzieli się, w czym rzecz, nikt już nie przejmował się, że przez cały czas chlipie.